Hej, hej! Witam się z Wami recenzją książki Be Mine Eli Rosinski i Gabrieli Gargaś. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Harde, a jej premiera była 19 czerwiec 2024. I na początku mam dla Was cytat. W jej oczach byłem tylko kawałkiem plasteliny, z którego można ulepić to, co się chce. Słuchajcie, niektóre książki zapadają w pamięci niczym motyl, który przypadkiem usiadł nam na dłoni i zatrzepotał skrzydełkami, no i oczywiście chwilę tam pozostał. Ten widok wspomniany każdego dnia, miesiąca i nawet po latach, wiedząc, że tamta chwila była magiczna, jest po prostu czymś, czymś ważnym. I tak samo właśnie jest z tą książką. Jest napisana tak, żeby każdy mógł potraktować ją jako spowiedź postaci, która pragnie ze wszystkich sił zadowolić swoją drugą połówkę, ale jej coś tam nie wychodzi. Wiecie, ten związek był tutaj bardzo toksyczny, bardziej niż trutka na szczury połknięta przypadkiem. No, on dla niej był ciałem, które wciąż coś robi źle. A to nie tak się zachowuje, a to musi zawsze wybierać tylko jej towarzystwo, a to powiedział coś nie takiego, co ona chciała usłyszeć. No wystarczyło kilka zdań i moje myśli na temat jej były czarniejsze i bardziej lepkie od smoły. Ale nie tylko o tym jest ta opowieść. Od razu zaznaczam, że nie znam zespołu, o którym czytałam, ale wcale mi to nie przeszkadzało, gdyż cudnych opisów dostarczyła mi właśnie pani Gabriela Gargaś, więc płynnie się przez tą książkę, no dosłownie jak na najpiękniejszym okręcie z widokami na poetyckie sceny. Znajdziemy tutaj troszkę zdjęć ze scen z życia gwiazd, z czasu dzieciństwa i tego obecnego. Do niektórych wydarzeń autorzy przechodzą, no powiedziałabym, że z dosyć większym sentymentem, jakby każdy upadek czy też złe wydarzenie miało swój udział, żeby właśnie wyrzucić z siebie przeszłość i otworzyć oczy na nowej karcie. Może nawet oczyścić się z tego, co złe, ale i dać pamięć temu, co jest dobre. Mamy tutaj też zdradzone jak sława wypłynęła tutaj na braci, co się w ogóle działo, kiedy oni do niej dochodzili. No i powiem Wam, że kiedy właśnie oni się tam uwewnętrzniają z tego wszystkiego, to powiem Wam, że oni zdradzają nam nawet takie nieciekawe aspekty, kiedy, wiecie, no próbowało zablokować im tą drogę do sukcesu, gdzie no ktoś jakby się na nich uparł, gdzie no chciał zrobić wszystko, żeby tylko do tego sukcesu właśnie nie doszli. No i niby mówi się, że jeżeli robisz to, co kochasz, to wszystko ci wyjdzie. Jednak nikt w tym nie wspomina, ilu zazdrośników i obłudników spotka się po drodze. I wiecie, w pewnym momencie można ufać tylko sobie, no bo niestety, ale zazdrość jest cechą, którą posiada większość populacji. I wiecie, im tutaj nakazywano się dostosowywać. Ale czy to oznacza bycie wolnym? No ja zachęcam do sięgnięcia po tą książkę o Eli Rosińskim.
Gdyż dostarczy Wam nie tylko wiedzy odnośnie właśnie życia ich prywatnego, gdyż wspomina również na przykład swojego brata, z którym tworzył zespół BE MINE, ale również posiada tajniki ludzi sławy, o których telewizja Wam raczej nigdy nie powie. Także mamy tu sekrety i sekreciki, które nie zawsze powinny wyjść na światło dzienne, ale ten, kto je przeczyta, będzie mógł je poznać. Także według mnie jest to wspaniałe pióro, hipnotyzująca autobiografia, więc ja ją polecam przeczytać, a zwłaszcza tym osobom, którzy lubią czytać o ludziach sławnych, gdzie pokazuje się ich tylko w jakichś tam, wiecie, wielkich superlatywach, a tak naprawdę to jest tylko wszystko na pokaz, bo dużo rzeczy, co się dzieje w życiu prywatnym, nikt wam nie powie i nie opisze. A tutaj co nieco było na ten temat zdradzone. Także jeżeli macie ochotę sięgnąć po taką książkę, poznać tajniki gwiazd, no to po prostu przeczytajcie i będziecie wiedzieć to samo co ja. Więc powiem Wam, że nie zawsze złoto co się świeci. <laughs> Książkę Wam polecam i żegnam się z Wami. Pa, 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 pa.